Szczęść Boże, coś wam powiem. Człowiek zdeptany, wypchnięty poza nawias, odrzucony przez wszystkich, doświadcza największego dramatu, jakim jest samotność. W tym wszystkim dotyka dna, bo dotychczasowe życie zostało zniszczone przez trąd. Można się załamać. Jedyne, co się w takiej sytuacji chce, to skończyć ze sobą. Po części rozwiązałoby to wiele problemów. A jednocześnie spowodowałoby nowe. No bo co by było ze zbawieniem takiego człowieka, który zrezygnował z daru życia, odbierając je sobie? Wcześniej jednak wspomniałem, że choroba może sprawić, że z bezsilności spada się na dno. Będąc tam, można tak pozostać, bez jakiejkolwiek chęci. Równie dobrze można spróbować się odbić i spróbować jeszcze raz. Tak właśnie należy spojrzeć na trędowatego, który prosząc o uzdrowienie, jednocześnie wyznaje swoją wiarę w Jezusa. Po części jest to akt desperacji, ale nie ma w tym żadnego ryzyka. Już nie można stracić więcej niż dotychczas. Można jedynie zyskać. Tylko trzeba spróbować. Stąd to przejmujące wołanie: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. W tych słowach nie ma wymuszania na Jezusie jakiegokolwiek działania. Może i też brakuje nadziei, że coś się zmieni. Raz kozie śmierć. Zapytał i czekał. To jest dobre ukazanie, czym jest wolna wola. Jeśli chcesz, możesz. Nie musisz. Nie powinieneś. Możesz nie chcieć, ale jak wtedy odnaleźć w tobie tę troskę o każdego człowieka i miłosierdzie? Kiedy patrzymy na nasze prośby, to nie ma co ukrywać, że my często czegoś chcemy aż za bardzo. Już się nawet nastawiamy, że te prośby się spełnią. A kiedy nic takiego się nie dzieje, wtedy dopiero coś w nas pęka i napełniamy się goryczą. Ów człowiek poczekał chwilę po swojej prośbie i usłyszał słowa, które odpaliły w nim niespodziewaną eksplozję radości. Wydaje mi się, że on był w tak wielkim szoku, że znów mógł wrócić do życia i do społeczeństwa, że nawet nie słyszał tego, co mówił do niego Pan. Nie zwrócił uwagi, że należy pokazać kapłanowi, bo taki jest przepis, by ocenić, że ktoś został oczyszczony. Nie robił sobie nic z tego, że ma milczeć, ale chciał swoją radością obdarować wszystkich, których spotykał na swojej drodze. Hej ludzie, zobaczcie, znów mogę się cieszyć i chodzić swobodnie po ulicach. Znów żyję, choć byłem umarły. Można powiedzieć, że tak zachowuje się człowiek, który doświadczył mocy Boga i już nie może być cichym, przygaszonym, szarym człowieczkiem. To, czego doznał w tej jednej chwili, w tym jednym dotknięciu, nie pozwala mu milczeć. Patrząc na początku roku na nasze duszpasterstwo, także się zastanawiam, co mogłoby sprawić, żeby ludzie tak samo reagowali na swoją wiarę. Co by musiało się wydarzyć, żeby wyciągnąć choć kilka osób z tego letargu, by poszły na ulicę dzielić się swoją radością wiary. Wokół nas jest zbyt dużo szarości, takich ponurych nastrojów, niepokojącego szaleństwa, a zbyt mało tego, co nas wyzwala.
Może to jeszcze nie jest ten czas, a co za tym idzie, nie możemy tracić nadziei. Nie możemy wątpić, że nasze błagania i prośby nie zostaną wysłuchane. Ostatecznie to Bóg ma wobec nas swój plan i to On decyduje, w jakim czasie udzielić nam potrzebnej łaski. My tylko przypominajmy Mu o sobie, mówiąc, jeśli chcesz, możesz, bo ja się na to zgadzam. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.